Yo, siemanko, z tej strony Juras Raptor, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na, o tym, jak będzie wyglądała e, seria Lego Star Wars Skywalker Saga. Dlaczego ona w ogóle jest, e, jak to wpłynie wpływ na nasze odcinki normalne. E, więc zapraszam do oglądania. A ja już Wam tylko przypomnę, że Lego Star Wars Skywalker Saga ma już premierę jutro o godzinie trzynastej, więc gorąco zachęcam do wyczekiwania na tą godzinę. A już e, nie e, wracając do tego tematu mówienia o tej premierze, kiedy będzie, wracamy do tematu odcinka. Więc tak, e, e, skoro e, le, e, wiemy, że Lego Star Wars Skywalker Saga e, naprawdę jest e, bardzo, tak jakby już grałem, jest bardzo fajna. I teraz pytanie się e, pewnie będzie się pojawiało, z jakiego powodu jest ta nowa seria. Czy z okazji tego, że mamy za niedługo święta wielkanocne, e, czy z jakiegoś innego powodu. I już e, jakby ktoś w ogóle chciał zadać to pytanie, to już chciałbym odpowiedzieć, ta gra jest e, z powodu tego, że już jesteśmy grubo ponad e, rok na YouTubie. I miałem właśnie zrobić jakiś e, event pierwszego kwietnia, miałem robić event jakiś z tego, e, miałem zaplanowane na pierwszego kwietnia, tylko że nie miałem dość materiałów, aby wyrobić też normalnie na ten tydzień, więc ta premiera trochę się e, cofnęła, dlatego wybrałem właśnie Lego Star Wars Skywalker e, Sagę na premierę. I teraz e, w ogóle e, jak ona będzie e, wyglądała, ta gra? E, gra jest skupiona, z tego co mi wiadomo i przegrałem, jest skupiona na wszystkich dziewięciu częściach filmów. E, tylko uwaga, e, gra, e, jakby to powiedzieć, nie jest aż taka e, kanoniczna, ponieważ czasami e, pojawiają e, się e, po prostu takie szybkie urywki, aby e, szybko było. To, moż, e, to zaobserwowałem najczęściej w pierwszej i e, w drugiej trochę części, bo już przegrałem trochę e, dziś i wczoraj. E, co jeszcze mogę powiedzieć o niej? E, gra ma też swoje jakby takie Lego zachowania. Co to oznacza? Jak wiadomo mi z wielu produkcji Lego e, wprowadzono takie jakby śmieszne momenty, na przykład e, można podać tam e, odnośnie kto, be, e, kto jest powiedzmy królową Amidalą, e, tak prawdziwą. E, to jest, e, są na przykład takie śmieszne momenty i to będziecie mogli wychwycić sami. Albo na przykład jakieś questy.
Co jeszcze można o niej powiedzieć? Co najbardziej zaobserwowałem, to czasami ona potrafi się lagować. Tylko nie wiem, czy to u mnie tylko tak wystąpił błąd, ponieważ mam przeciążenie e, pamięci e, na PlayStation, czy to po prostu jest e, wina e, oprogramowania gry. E, ponieważ grając już końcówkę e, gry, zlagowała mi się e, winda i nie mogłem dalej przejść, musiałem zresetować od nowa grę, ale tam już bez spoilerów. E, gra jest oparta e, na całej w ogóle podstawie historii Skywalkerów, czyli, na przykład, e, czyli będą takie momenty, kiedy e, powstawał, e, no, powstawały takie pierwsze e, myśli o tej e, serii w ogóle, czyli Nowa Nadzieja, Imperium kontratakuje, Powrót Jedi, Mroczne Widmo, Atak Klonów, Zemsta Sithów, Przebudzenie Mocy, Ostatni Jedi i e, Odro- Skywalker Odrodzenie. I e, tu już e, można powiedzieć, że wkraczamy w ten e, już taki e, tryb, e, no nie wiem jak to uznać, ja chcę to uznać jako tryb e, trylogiczny, czyli e, będziemy e, zaczynać w ogóle naszą podróż nie od takiej trylogii, tylko podróż, e, jak ja to uważam, trylogiczną, po mojemu, czyli od pierwszej części, która nazywa się Mroczne Widmo, po ostatnią część Odrodzenie Skywalkera. I jak to też teraz będzie wyglądało? Odcinki z Lego Star Wars Skywalker będą się poja- pojawiały dwa razy w tygodniu, tak jak to było ostatnio z Jurassic World Evolution dwa. Czyli e, odcinek e, Minecraft pojawi się normalnie w poniedziałek, ale we wtorek już tutaj zmieniłem, że pojawi się Lego Star Wars Skywalker Saga zamiast Jurassic World Evolution dwójki albo jedynki. Dalej, e, przesuwając ten harmonogram, e, memy zostały w ogóle ostatnio przesunięte i co najwyżej mogą się pojawić na e, Wielkanoc, czy tam przed Wielkanocą. I tak, e, w poniedziałek jest Minecraft normalnie, we wtorek Lego Star Wars Skywalker Saga. Środa miały być memy, będą, e, będzie Jurassic World Evolution. W czwartek normalnie zostanie Star Wars, w piątki memy, albo e, jakieś gry komputerowe. To zależy, co będę miał pod ręką. W sobotę normalnie zostaje Spider-Man. O dziewiętnastej e, to jest rzadkość, mogą być, al, e, mogą być gry komputerowe. I w niedzielę miały być za, e, o szesnastej właśnie na początku memy, a później Minecraft. I tutaj tak e, e, zrobimy, że właśnie memów nie będzie, tylko będzie Lego Skywalker Saga i e, właśnie Minecrafta wtedy w niedzielę nie będzie, ponieważ e, tu e, będą zastąpione Minecraftem memy, e, czy tam e, gry komputerowe. Tu jeszcze się zobaczy, ale właśnie tak będzie wyglądał harmonogram. Odcinki, wszystkie odcinki z Lego Sta- Star Wars Skywalker Saga będą trwały tyle co e, poprzednie odcinki, e, czyli piętnaście minut. Chyba że e, zapis gry będzie przedłużony, czyli e, na przykład e, jesteśmy na Naboo, powiedzmy z pierwszej części i akurat e, lecimy powiedzmy statkiem na frachtowiec jakiś e, i mamy jakąś misję i zapis się jeszcze nie skończył. Wtedy odcinek będzie trochę przedłużony, ponieważ nie e, chcę, aby zapis był pełny zrobiony i żeby mieć ten etap e, powiedzmy na tym danym statku, czy tam na danej, e, na dany po prostu moment, aby etap był jeden zrobiony, zapis był zrobiony i można było dalej grać. Teraz wracając, e, co takie, co ten, co ta gra e, takiego ma w sobie, że akurat ona e, będzie właśnie tą premierą e, na naszym kanale. E, ta gra, e, jak wiadomo mi e, i pewnie niektórym widzom, co chcą ją kupić, miała być premierowo trzy lata temu. Tak, trzy lata temu. Bo pierwszą premierę e, miała mieć w dwa tysiące dwudziestym roku i to jeszcze chyba w grudniu, o ile mnie pamięć nie myli. W grudniu miała być ta premiera. Okazało się, że premiery w grudniu nie będzie i, przesu- i cały czas przesuwali. I e, premiera, o, która gra, gra miała mieć już na sam koniec, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy już można było ją kupić, to był piątego kwietnia. I piątego właśnie kwietnia e, można było ją dopiero kupić. Niektórzy youtuberzy, e, bo sam niektórych obserwuję, no, subskrybuję i po prostu przeglądam ich materiały, widziałem, że mieli dzień przed, e, przed e, wykupione już gry. Pewnie e, z innego źródła. Ja kupiłem po prostu już w dniu premiery i od razu mogłem w nią grać, ale pomyślałem, że Chciałbym to zrobić w weekend, ponieważ wtedy każdy będzie mógł na, już na spokojnie usiąść i obejrzeć te dwa odcinki. No i teraz wracając do tematu e, gry. Ona e, została wybrana też dlatego, że to jest taka jakby naj, niby dla twórców gry najsłynniejsza gra Lego. E, pod znakiem w ogóle Lego, że po prostu zamieszczone dziewięć części Lego i będzie można na niej e, grać bardzo fajne, rozbudowane światy, pomijać misję fabularną, zwiedzać rozbudowany świat Skywalkerów. No, a ja, a tak, dla mnie to ja tą grę wybrałem, ponieważ to jest tematyka taka dla każdego widza ulubiona, czyli Lego. Każdy kiedyś musiał mieć styczność przynajmniej nie z grą, ale z prawdziwymi klockami Lego. I na pewno ktoś z fanów Star Wars lubi Star Wars, więc połączyłem dwa fakty i po prostu wybrałem tą grę. I teraz wracając już do wytłumaczenia finału. E, e, jeśli skończymy tak jakby grę, czyli Lego Star Wars Skywalker Saga, i na moje przeczucie to będzie gdzieś już tak w czerwcu lub nawet w maju, pod koniec maja, bo e, ja tam jeszcze będę mniej więcej e, powoli toczył te akcje, e, ponieważ też będę chciał trochę pozwiedzać, mniej więcej, aby zyskać jakieś umiejętności dodatkowo, jakieś kryształy Kyber i tak dalej i tak dalej. I dopiero pod koniec, jakby skończymy wszystkie dziewięć części, będziemy mogli powiedzieć, że będziemy dalej kontynuować tą serię, żeby zrobić sto procent tej naszej gry. Czyli będziemy e, chcieli e, polecieć e, z trybem e, spokojnym chodzeniem, że będziemy chodzić, zwiedzać ten e, Skywalkerską sagę, jak to wygląda, wszystkie centra mniej więcej, e, takie wszystkie w ogóle, nie wiem jak to ująć w słowa, e, wszystkie po prostu zakątki tej gry będziemy chcieli pozwiedzać. E, będziemy e, też w Skywalker Saga będziemy e, wykonywać jakieś zadania, e, zadania, które są misjami pobocznymi. I e, w sumie już będziemy kończyć e, tą wypowiedź odnośnie Lego Star Wars Skywalker Sagi, bo już wszystko ujęliśmy. Więc e, jeśli ktoś jest chętny do w ogóle e, obejrzenia takiego materiału, e, czyli Lego Star Wars Skywalker Saga, to przypominam, o godzinie jutro trzynastej pojawi się film e, z Lego Star Wars Skywalker Saga. Więc gorąco zachęcam do obejrzenia, bo e, już od razu po tym materiale O godzinie czternastej pojawi się drugi odcinek, więc gorąco zachęcam, a my się już widzimy jutro o godzinie trzynastej, więc pa!